To pierwsza taka sytuacja w historii, kiedy seks worker podczas orgii w parafii w Dąbrowie Górniczej stanął w obronie moralności, nawet jeśli sam o tym nie wie. Opcja pierwsza, gdy stracił przytomność, była to interwencja boska, dzięki czemu cała afera nabrała medialnego szumu, był zatem narzędziem w rękach prawdziwego Boga demaskującego kościelne patologie. Opcja druga. Sam z siebie dokonał sabotażu, bezwstydnie kpiąc z tych obrzydliwych męd, które przywłaszczyły sobie czystość i autorytet Boga. Wówczas jego moralność jeszcze wzrasta, a jak wiemy, cel uświęca środki. Mógł jednak biedak skończyć w plastikowej beczce, gdyby ci zwyrodniali księża oglądali Breaking Bad. Kościół nie ma monopolu na prawdę i dobro, pamiętaj, że to sekta złodziei i bandytów. Poza tym Jezus to największy oszust świata, który się z Bogiem rozminął, jak Wałęsa z wolnością. Szczegółowe informacje znajdziesz w podlinkowanym materiale. Pozdro!